pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź! dwieście szykana od lewej. dwieście szykana od lewej za szczytem. Szykana. pięćdziesiąt dwa prawy w górę. Dwa prawe w górę. Ogień, ogień. I lewy cztery. sto, prawy trzy nie ciąć. Prawy trzy nie ciąć. Dawaj, dawaj, dawaj. sto. Szykana od lewej. Ale ślizgawica. sto, szczytem śmiało. Za szczytem szykana od lewej. Szykana. pięćdziesiąt szczytem. sto, lewy dwa przyciąć. Lewy dwa przyciąć. Hamujemy. Dawaj, dawaj. sto na lotną. Czarnym, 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 nie tymi kałużami. Okej. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź! trzy, pięćdziesiąt, prawy trzy i lewy trzy, syf i szykana od lewej. Lewy trzy, syf, szykana od lewej. I prawy cztery, syf. trzydzieści, lewy sześć, do prawy cztery nie ciąć. pięćdziesiąt, prawy sześć, uwaga, syf. Podwójny, pięćdziesiąt, prawy cztery. Do lewy trzy długi, to jest to. pięćdziesiąt na szczycie, uwaga, szykana. Lewy trzy, lewy trzy, uwaga, szykana. Szykana, szykana. Lewą, lewą. pięćdziesiąt, prawy trzy, nie ciąć szczytem. sto, prawy dwa, nie ciąć. Prawy dwa, nie ciąć. Prawy dwa, nie ciąć na lotną. Ładnie. Ładnie, ładnie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź! dwieście szykana od lewej za szczytem. Ogień, ogień. Szykana od lewej.
Dawaj, dawaj. pięćdziesiąt, prawy dwa w górę przytnij. I lewy cztery. sto, prawy trzy ciąć. sto, prawy trzy ciąć. Tnij to. Nie tak głęboko. sto, szykana od lewej. I ogień, ogień. sto szczytem śmiało. I szykana od lewej. pięćdziesiąt szczytem. sto lewy dwa. Lewy dwa ciąć. Lewy dwa ciąć. I sto na lotną. Jeszcze dajemy. Zakręt. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź. pięćdziesiąt prawy trzy i lewy trzy syf i szykana od lewej. Szykana od lewej. I prawy cztery syf. trzydzieści, lewy sześć, do prawy cztery przyciąć. pięćdziesiąt, prawy sześć długi. pięćdziesiąt, prawy cztery do lewy trzy długi. Lewy trzy długi z uwagą. pięćdziesiąt na szczycie. Lewy trzy i szykana od lewej. Lewy trzy i szykana od lewej. Od razu hamujemy. pięćdziesiąt. Prawy trzy. Przyciąć szczytem. sto. sto, prawy dwa. Nie ciąć. Prawy dwa, uwaga. Ok. Ok, ok. piętnaście. dziesięć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedź! dwieście szykana od lewej za szczytem. Od lewej. pięćdziesiąt prawy, dwa w górę nie ciąć. I lewy cztery. Ogień, ogień. sto, prawy trzy nie ciąć. Prawy trzy nie ciąć. sto, szykana od lewej. Szykana od lewej.
sto szczytem śmiało. I szykana od lewej. pięćdziesiąt szczytem. sto lewy dwa nie ciąć. Lewy dwa. sto na lotną. Z uwagą na dziury i zakręt lewy. dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź! pięćdziesiąt prawy trzy i lewy trzy syf i szykana od lewej. Lewy trzy i szykana od lewej. I prawy cztery syf, trzydzieści, lewy sześć, do prawy cztery, przyciąć, pięćdziesiąt, prawy sześć długi, prawy sześć długi, pięćdziesiąt, prawy cztery i lewy trzy długi, lewy trzy długi. Okej, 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 okej. pięćdziesiąt na szczycie, lewy trzy i szykana od lewej. Szykana od lewej. Mamy szykanę. pięćdziesiąt, prawy trzy na szczycie, coś walnęło. Prawy trzy, sto, dwa prawy, dwa prawy nie ciąć. Ogień, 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 ogień. Dziękuję.